Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym spotkaniu z Battlefieldem 2042. Dzisiaj ponownie z Vanquishem zagramy podbój na mapie Wrakowisko. Zapraszam.
Nie wiem, czy kojarzysz taki odcinek pewnego youtubera znanego tobie bardzo mocno, Weseli Saperzy. Chyba że to u Roja było akurat.
O, no... Nie, to było uroka, wiesz, ale...
O, urodziłem się w czołgu i z kim jestem?
O, ja też! Stop, ze mną jesteś, Van, super!
Kto prowadzi?
Jedziemy!
6 na 9? Panie, coś ty pił. Gdzie jest? Szef, bo ja nie wiem, gdzie jest przód tego pojazdu. Czym on jedzie?
<laughs>
Bokiem?
Nie, no przód jest z przodu, no.
Dobra, bo mam taki dziwny celownik, wiesz, bo to minigun, to mam celownik na pół ekranu.
<laughs> Ale pewnie wspomniałeś o roku, wiesz, ja z automatu się ucieszyłem.
No nie no, Weseli Saperzy to był jeden z lepszych odcinków.
No, no, co wiesz, co tam dwa razy na minę wjechali, co nie?
Tak. I Bolek i Lolek to też.
D2 już są, bo przejmują i na E chyba są, a to C chyba.
Rozumiem, że to był taki ogień zaporowy.
<laughs> No tak, a wiesz, a nuż ktoś wejdzie pod celownik, co nie? O, witamy państwa. Wysiadam, to chyba będzie samobójstwo, ale... A tu nasi napierdzielają. Tam facet na górze biegał w ogóle.
Dobra, ja niestety jakoś się ze snajperą obudziłem.
No bo to, wiesz co, bo to ci pamięta z poprzedniego meczu, wiesz?
I tak ci powiem, wyskoczyłem odważnie. Ale dobra miejscowa, żeby tutaj pobronić troszeczkę. O kurde, ale te efekty.
Wiesz co, bo tu masz w ogóle tą trolkę na ten statek główny, nie? Nie wiem, gdzie ty jesteś, bo jestem na C teraz.
Ja jestem na...
Aha.
Nie wiem, gdzie jestem.
Ale gościu wyczuł ten... Gościu wyczuł tego. Tu nasi już na D widzę.
Ja jestem przy C, ja jestem na C1, wbiegam do góry, bo mnie poduszkowce dojeżdżają.
Aha, to musisz... A nie, się... Już się respię, a nie, to chyba na tobie? Na tobie, no. Tu masz tyrolkę potem na ten główny statek, wiesz? To pooglądam plecy. No, są na plecach.
Są na przeciwległym budynku. Oj, dobra, z E1 dostałem snajperski strzał.
I co, cofaj się, bo masz mało życia, wiesz? Tu możesz się... Tu masz z tyłu okienko, wiesz? <laughs> Takie, znaczy okienko, drzwiczki są. I oni tam od z tyłu wchodzą.
Powiem ci, że czułbym się lepiej, gdybym...
O, ale wyleciał gościu w powietrze. Asysta. Kurde, ja...
Wewnątrz jest koleś. A, wybieg, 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 uwaga. Dobra, zmienię sobie, bo tutaj ta snajpera mi się średnio spodobała akurat.
Dobra, dostał trochę. Ale mało dostał.
Łe, nie mogę się...
Nie no, kurde. A, bo oni to C1 przejęli, to ja w ogóle, wiesz, straciłem przez chwilę rachubę, co się dzieje, bo broniłem tego, co nie?
Cholera. No... No miałem wrażenie, że te C1, wiesz, przejęliśmy i od razu uciekliśmy, a ci wbijali w tym samym momencie, nie?
Ale to już... Ale ja tu trochę za bardzo, może ten, tu gościu w czołgu.
No spoko, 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 spoko. Jadę w czołgu.
Kusząca. A to ty jedziesz?
Nie, jadę jako pasażer.
A, no a to jesteśmy w tym samym czołgu. O, ja mam jakiś granatnik tylko słaby, no nic. Przeżyjemy jakoś, przeżyjemy. No ja nie postrzelam sobie, bo mam jakiś taki na bliski dystans.
Dobra, namierzają nas, typie.
No ja nie prowadzę, wiesz?
Dobra, z tyłu mamy typa, znaczy z tyłu mamy typa, tu wszędzie mamy typa, tylko czołg tam był.
Więc... O, na tym głównym okręcie jest dużo ich. Wiesz co, ja bym na to C wysiadł może, chociaż... Ja tu sobie nie postrzelam z tego, kurde. Się boję, że my zaraz wybuchniemy, bo ten gościu jakoś tak strasznie...
Nie, reperuje chyba.
Jeszcze w jakieś paliwo wjechał w ogóle. Kurde, bo tu przebiegają, a nie mam z czego strzelać do nich. Bo po tej stronie jest taki tylko granatnik słaby. I kurde...
No ja to zabijam. Oj, oberwaliśmy totalitarnie.
<laughs> No właśnie, ja nie wiem, czy się nie ewakuować tego czołgu, wiesz, bo... Dobra, ja pierdzielę ten czołg.
Ale to trzeba tak taktycznie ewakuować. Kurde, no koleś, nie, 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 ja cię muszę obiec od tyłu.
Dobra, les! Ale jeszcze zabiłem jednego.
Mi się tam udało z czołgu mi się udało dosyć sporo osób zabić, wiesz?
<laughs> Co do samochodu wsiadał. Wiesz co? Podniesiesz mnie, będziesz w stanie?
Nie, bo mam typa.
A. No.
Jezus, zabrakło mi amunicji, 16 metrów, 16 HP zostało typowi. Ja pierdykam, ale się podnieciłem znowu, no.
<laughs>
No nie wierzę, może...
No tak bywa czasami. Jakichś poduszkowcy czołgów niestety nie ma. Kurde, wszystkie fajne punkty mapy są przejęte. Tam w ogóle jakieś czołgi jeszcze jadą.
Ja pierdykam, ale teraz się zdenerwowałem.
No to B pójdźmy, bo chyba w jakimś domu się zrespiłem. Tutaj zaraz w ogóle przestanie istnieć.
Ale B pilnują trzy czołgi, nie?
No ale tu powiem ci, że da się przebić jeszcze. Póki co.
Dobra, bo mnie szarik gryzie na dystans.
No to B2 chyba tracimy, czyli tu musi być facet, ale gdzie on jest totalnie, to nie mam pojęcia. Gdzieś kampi w domku, no gdzie może być?
Jaka pakka. O kurde, dobra, mój dom nie istnieje.
<laughs> Zauważ. Mój kolega kiedyś zrobił akcję.
Łe, kurde, dobra.
Mój kolega miał kiedyś taką...
<laughs>
Czy koleś się tu zaminował?
No nie no, wbiegłem do typa, a tu typ se kurde grzyby zbierał na podłodze, no.
A, spierdzielił koleś, no nic. A i czołg mnie zabił.
Cholera, ktoś mnie podniesie? Niespecjalnie.
No chyba poginęli wszyscy niestety, kurde.
Ale mamy to B tutaj, także tam na C1 by trzeba.
Ale jeszcze B1 trzeba, wiesz. No to C tam. Najlepszy punkt mapy, a my go nie mamy, kurde. Tu jest strasznie dużo krzaków, a ja się strasznie nie czuję pewnie w tej grze, szukając ludzi po krzakach.
Ja wszedłem do budynku, to mi dom zniknął z powierzchni ziemi.
Wiesz co, ja szturmuję z gościem naszym B1, wiesz? Tutaj jakoś flanką.
No ja biegnę na to B1 tak samo.
Tutaj nasze czołgi są. O, wjeżdża gościu na górę. I leży! <laughs> Zabity! O kurde.
Dobra. Biegnę od B2 na to B1, wiesz?
O, ale tu typów jest. Ja pierdziu.
Tam czołg mieliście.
No jest nasz czołg, wiesz? Chyba tu nasi przejmują.
Ich też. Podbiegam do tego B1.
Ja nie wiem, do kogo walić, bo tu z każdej strony biegną typy. To jakiś budynek jest.
O kurde, to B1 jest sporo ludu.
To jest jakiś budynek, ale się boję, że on zaraz przestanie istnieć, kurde. <laughs> I zabili mnie niestety. Ale może mnie podniesie jeszcze typ. Bo 5 metrów ma do mnie.
Nie, chyba nie jest zainteresowany. No, już go nie ma niestety. Ale teraz fajnie było. Gościu sobie wjeżdżał, wiesz, trolką na jakiś dźwig, czy tam na coś. A ja go pach, pach, co nie, i kurde, i nie wejdzie. Jakiś cel
Dobra, typ, kurna, do mnie z RPG wali. No i zginąłem, ale może mnie ktoś podniesie. Halo, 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 mietki, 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 jestem za wami. Halo, halo, 5 metrów, matrasony.
Tam celownik trzeba nałożyć. I działamy, bo co?
Dobra, chyba nie podniosą. Czy podniesie? No dostaniesz punkty dodatkowe, matreso.
No tu...
O ty. Dobra, ale zrespię się na tobie w takim razie. Ale dobre to wejście było na to B1.
Dobra.
Kurde ci powiem.
No ja was tam odsłaniałem z daleka, wiesz? W sensie z tego...
No widziałem niestety twoją śmierć widziałem, kurde. Jestem na plecach twych.
Z tego budynku, wiesz? Dobra, dobra. Teraz to B2 z kolei przejęli.
To teraz...
Więc wypadałoby się tam wrócić jakoś, nie? No, lotnictwo...
Śmigło.
O! Już nie ma chyba śmigła. Ale powiem ci, że bez kitu się czuję jak rock'n'roll trochę, nie? To podniecenie, wiesz? I to wczucie się. To jest coś pięknego. Na cholera.
Bieg do budynku tego B2.
<clears throat> No tak szybko zabił.
Dobra, obity mocno, więc pomożemy ciebie.
Dobra, to typ jest po prawej za kamieniem. Dobra, dzięki.
Ale są w tym budynku, nie?
Przeładowuję. Może oflankuję. O, tu już jest typ. Leży, a nie asysta.
Działko postawił przy budynku. Kurde, zginąłem.
Wiem. Ja też zginąłem, kurczę, ale... <clears throat> Dobra, ja się tu nie będę już...
A jak wyglądamy?
No słabo wyglądamy, strasznie.
Cholera.
Nie siadają te meczyki. Tu nasz śmigłowcem lata.
No ale to tak, kurde.
Nad tymi D, ale to tak dobra, ja tu na to B2, no bo trzeba to przejąć w końcu, no.
B2, tak, tam intratny ten śmigieł, nie? Ale...
Tutaj kurde napierdzielają bardzo intensywnie.
Ja nie wiem, co mnie zabiło. Co?
Ach, kurde.
Ach, tu koleś z pepetką lata, z bizonem, ty. No to nie dziwię się, ten bizon rzeczywiście, ty, ja nie poczułem, kiedy zginąłem.
No widzisz, widzisz?
Dobra, no ale to... Oj, B2, a nie możemy na B2, bo w walce, cholera.
A no, znaczy B2 w ogóle nie mamy. Ja to B1, dobra, ale B1 powoli tam podbijają.
B1, no, dobra, no dobra.
Podbijają.
O kurde, urodziłem się na czymś latającym.
<laughs> No to niedobrze.
Ale nie wiem, gdzie jestem w ogóle, przecież wybierałem...
O cholera. No już podchodzą, kurde, te pagórki to...
No, ja jestem na D2.
Koleś mnie widział, bo on był jakby, wiesz, na dole, ja byłem na górze wzniesienia i mnie koleś doskonale widział, je. O, może go zagranatuję tam.
Jak się skacze?
No kurde. Spacją.
Dobra.
No też mnie... Bizon mnie właśnie też położył niestety. Tu jest facet. Tu był.
Chciałem być odważny jak w poprzedniej grze i ze spadochronu zabić kogoś. Zabili mnie. Ale kurde, wybierałem gdzie indziej, a urodziłem się na statku.
No. O, widzę, że D tam przejmujemy. O, to bardzo dobrze, to będziemy jakieś punkty można. Bardziej strategiczne może.
A na tym B, na tym D jest akcja przepotężna, ci powiem. Tak szturmują ten statek, że cholera.
No bo to jest, wiesz, główny punkt mapy, no to nie dziwota, nie? Dobra, ale gościa wysadziło w powietrze coś.
I żeś tyle leciał i żeś zginął. Znaczy nie mówię do ciebie, tylko do przeciwnika.
No ja wiem, bo ja nie latam, nie, więc...
Kombinował, kombinował na spadochronie i mu nie pykło.
Ale koleś miał, kurde, pecha, bo chciał się schować, a akurat na mnie wybiegł, kurde. A tego drugiego to już nie widziałem niestety.
Kurde, tu jest snajper jeszcze przed tym, ale się skitasił.
Ale w sumie dobrze, że zginąłem, bo się będę mógł zespić tam na statku, co nie? U was.
No, ale nie mocno, na statku jest nawalanka ostra. O. Na snajperów trzeba uważać.
Tu już nam podjeżdża gościu poduszkowcem. <laughs> Już nie podjeżdża. <laughs> Dostał na rakietę. Taka chyba lepsza wyrzutnia musi być, bo faktycznie. Oj, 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 oj.
Dobra, idę, wbiegam na statek do góry, ale czuję, że szybko zginę.
O kur...
Nie znam totalnie tej lokacji, nie? I coś czuję, że mnie usłyszę.
Znaczy, bo D1 jest w środku, wiesz, a D2 jest, nie pamiętam, też chyba jakoś w środku, tylko dalej. C1 przejmujemy, wiesz, ten nasz, że tak powiem, ulubiony punkt z początku materiału.
Kurde, wykryto moją lokalizację, to już Tu są na...
To już bida trochę. Dobra, przeładujemy. O, snajper na dźwigu, to ja się nie będę tam pchał. Kurde, trafił mnie, dobra, to trzeba zygzakiem.
Ale kurde, wysoki ten statek jest, kurde.
Coś czuję, że będę właził na ten statek, a na koniec zginę, nie?
No to tak wiesz, no niestety tak może być.
A nie, tu są nasi na statku, dobra.
No tam snajper na dźwigu daleko on był oznaczony. Ale nie, może go już zabili.
Snajper był gdzie... Nie, są tam! W transzei, na 170, co zaznaczyłem.
A kurde, to typ był. Wrogi. Se przebiegłem, kurde, kilka metrów, myśląc, że to mój. Ale koleś też się nie zorientował chyba. O, dzień dobry państwu szanownemu! Uhuhuhuhu. A, i tu se położyli ten, do odrodzeń chyba.
Oj, dobra. Na żurawiu jest snajper.
No pewnie, że tak.
Na żurawiu jest snajper obok statku tego C1. Wisi se nadajnik postawił. Nie odrodzą mnie, bo ja leżę na miejscu takim. Odrodzi mnie? Dobra.
Chyba pomóżcie mi panowie. O, dziękuję bardzo.
Nie, koleś na tym żurawiu jest za mocny.
<clears throat>
Ty, na tym żurawiu na daleko jest ich trzech.
No, widzę, snajperzy, no, tacy wiesz.
Ale nie ma opcji, nie? Bym musiał zginąć, żeby zmienić wyposażenie, bo mi tu jest niewygodne to wyposażenie teraz.
To się strzelaj z nimi, będziesz miał większe szanse, co nie? Szybciej wiesz, szybciej to nastąpi może, nie? Ale coś tu napieprza i to tak dosyć pokaźnie.
Na dole szariki. Pod statkiem szariki do was nawalają. Spadochroniarza macie na plecach.
I tu w ogóle czołg jest jeszcze. Beba dostał. No. Nie, bo on widzi, że do niego strzelam, to bez sensu w sumie robię.
Spadochroniarz na statek.
Doleciało! Ale już nie mam amunicji, kurde. Ale to chyba nasz, wiesz?
Nie, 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 ten nie był nasz.
To jakiś nasz w każdym razie.
Śmigło.
Tutaj też się spadochronował. <clears throat> No to nasz. To już na żuraw gość. A, bo oni sobie wjeżdżają, kurde, z dołu trolką tam. No kurde.
No sam już na tym statku, miałeś rację, no.
No grube wejście zrobili na statek, wiesz?
Jakiś koleś zbugowany.
Cholera, na tym statku jest ciemno, mało co widzę, wiesz, kurde. Ta, bo oni mieli, kurde, odrodzenie na pokładzie jednym, wiesz?
No właśnie, kurczę, ja je chyba zneutralizowałem, wiesz? Znaczy w sensie próbowałem, tam, znaczy nie ja, że jako ja, ale tam żeśmy z kolegami podjechali to. No to już lepszy meczyk, jeśli chodzi o moją osobę, względem poprzedniego. Dobrze by to było B2 przejąć, bo byśmy mieli ten sektor cały wtedy. A tak to jest, kurczę, trochę lipa. Wow! Co jest? Gościu jak wjechał poduszkowcem. Dobra. O! No i to jaką czujkę ruchu chyba gdzieś mają, bo celatam w tym, o, tutaj gdzie jestem i mam gdzie lokalizacja urawniona. Dobra.
O kurde, spadłem niebezpiecznie. No właśnie, spadłem, cholerka.
I po wszystkim, nie?
No, ale mnie podniosą, bo dają mi amunicję, widzisz? Teamplay, kurde. To jest tu piękne.
A, widzisz. Tam jakiś czołg jest? Dostał, headshota wyrwał.
O, D2 przejmują. O kurde.
Aj, szkoda, niestety. Niestety.
Kurde, ciężko ci powiem, wiesz? Ciężko, ale satysfakcjonujące.
Ale to i tak był lepszy meczyk od tamtego. Od tego poprzedniego.
Nie smućcie się, tak się po prostu czasem dzieje.
Dobra robota, ale nie lubię przechwałek.
Faluk. Nie, Falk, Boże.
Nie jestem zbyt pewny siebie. Po prostu jestem lepszy.
Polski dubbing to ci...
Patrz. Miejsce drużyny trzecie, zobacz, na 35.
No, ty!
No zobacz.
No panie, to mi miód na uszy. <laughs>
No, no, no.
Miód na moje serce, a nie na uszy, Boże.